Zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Bardzo proszę. Mamy, ona jest 12 dopiero, 11 jest zaciągnięcie kredytu długoterminowego. Projektem uchwały zajmowała się Komisja Finansowo-Gospodarcza. Bardzo proszę pana radnego Szostaka o przekazanie wniosków opinii komisji.
Komisja pozytywnie zaopiniowała ten projekt uchwały. 8 głosów za, 1 głos wstrzymujących, nie było głosów przeciw.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie ma głosów, zatem przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 15 głosów za. Kto z Państwa jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki do góry. Przyciśnięcie. Jedna osoba. Kto z Państwa się wstrzymał? Też jedna osoba. Uchwała została podjęta.